Sekret R F to zabieg medycznej radiofrekwencji mikroigłowej wykonywany przez lekarza. Podstawowym zastosowaniem radiofrekwencji mikroigłowej jest działanie odmładzające, anti-aging, polegające na poprawie napięcia skóry, likwidacji drobnych zmarszczek oraz redukcji wiotkości skóry. Zabieg jest z powodzeniem stosowany w celu ujędrnienia skóry twarzy, szyi i dekoltu oraz innych rejonów ciała, takich jak skóra brzucha. Niewątpliwą zaletą Secret R F jest możliwość wykonywania zabiegu na delikatnej skórze powiek. Urządzenie Secret R F bardzo dobrze radzi sobie z rozszerzonymi porami, bliznami potrądzikowymi oraz przebarwieniami pozapalnymi. A dzięki zastosowaniu opatentowanych igieł półizolowanych sprawdza się w leczeniu rozstępów. W urządzeniu Secret R F łączymy dwa zjawiska: mikronakłuwanie skóry oraz emisję fal radiowych. Powtarzające się mikronakłuwania mocno pobudzają skórę do regeneracji i gojenia. Natomiast fale radiowe podgrzewają skórę, powodując przebudowę kolagenu oraz stymulując produkcję nowych włókien kolagenowych. Każdy zabieg Secret R F wykonywany jest jednorazowymi, sterylnymi głowicami z pozłacanymi mikroigłami. Urządzenie Secret R F spełnia najbardziej rygorystyczne normy dotyczące bezpieczeństwa i skuteczności działania, o czym poświadczają amerykański certyfikat F D A oraz europejski certyfikat C E. Zabieg jest praktycznie bezbolesny, ponieważ przed nim na skórę nakładany jest krem znieczulający. Okres rekonwalescencji po zabiegu jest krótki. Zaczerwienienie skóry znika zazwyczaj po trzech do czterech godzinach. Efekt widoczny jest już po pierwszym zabiegu. Jednak w celu osiągnięcia najlepszych rezultatów rekomenduje się wykonanie serii zabiegów trzech do pięciu w odstępach czterotygodniowych. Zapraszam na zabieg Secret R F. Błażej Skrzyszewski.